Wybór poziomu trudności stał się standardem w grach. Prawie żadna nowa produkcja nie może obejść się bez trybu łatwego, normalnego i trudnego. Ma to ponoć różnym grupom graczy odnaleźć w produkcji to, co sami priorytetyzują, co oczywiście jednocześnie rzutuje na sprzedaż. Nie mam problemu z tym, że deweloperzy chcą zarobić na swojej grze, oczywiście jeśli jest to w granicach rozsądku, lecz kłopotem jest sposób, w jaki poziomy trudności są implementowane. Istnieje tylko jedna wizja gry. Twórcy, pracując nad określonym tytułem, tworzą go w jeden i jasno zdefiniowany przez siebie sposób. Nie myślą wówczas za wiele nad poziomami trudności, trochę ironiczne zważywszy na to, że wybór owych poziomów pojawia się na początku rozgrywki, lecz dodają je w końcu właśnie po to, by, jak mówiłem wcześniej, dotrzeć do większego grona odbiorców. Co jednak nie zmienia faktu, że robią to odtwórczo i tandetnie. Większość zmian, jakie wprowadzają, tyczy się ilości punktów życia, otrzymywanych i zadawanych obrażeń, a także ograniczeń w znajdowanych zasobach. Sprawia to, że na jednym poziomie można będzie przejść grę w dziesięć godzin, na następnym w dwadzieścia, a ostatni będzie wymagał przynajmniej trzydziestu. Znaczącym problemem jest również skalowanie się siły przeciwników wraz z wzrostem potęgi protagonisty, gdyż, abstrahując od aspektu jedynie sztucznie podniesionych statystyk, gracz nie odczuwa wówczas żadnej korzyści z rozwoju postaci. No i sam fakt, że w bardzo wielu przypadkach najwyższy poziom trudności nie oferuje niczego nowego, oprócz frustracji, poczucia niesprawiedliwości oraz niezdrowo długich potyczek.
Boring.
Oczywiście są gry, w których wyższy poziom trudności wprowadza ciekawe zmiany i może być innym doświadczeniem. W Baldur's Gate trzy przeciwnicy zyskują legendarne akcje, sprzedawanie przedmiotów jest mniej intratne, a kupowanie wymaga więcej złota. Aby odpocząć, trzeba również skorzystać ze znaczniejszej liczby zasobów, a śmierć całej drużyny oznacza koniec gry. NieR Automata wyłącza możliwość automatycznego celowania czy używania specjalnie ułatwiających chipów. Minigierka hakowania jest szybsza, plus dwa B, dziewięć S i A dwa, czyli główni protagoniści, giną po jednym ciosie zadanym przez przeciwnika. Kingdom Come Deliverance usuwa cały interfejs użytkownika. Pozbywa się również znacznej ilości znaczników czy ikony pozycji gracza. Nie ma możliwości na szybką podróż, nie istnieją momenty automatycznego zapisu gry. Dwie z umiejętności, gruboskórny i zjawa, mają zmieniony sposób działania, a jedna, kontemplator, zostaje całkiem skasowana. A na dodatek na początku gry trzeba wybrać przynajmniej dwa z dziewięciu negatywnych efektów, które zostaną z Henrykiem do końca jego przygody.
That's what I'm talking about. That's why he's the M V P. That's why he's the GOAT. The GOAT.
Powyższe gry są jedynie moimi wybiórczymi przykładami tego, jak poprawnie stworzyć wysoki poziom trudności, ale z pewnością jest ich więcej. Nie uważam, żeby o trybach łatwych warto było się rozwodzić, gdyż w każdej grze zaimplementowane są one w taki sam bądź bardzo podobny sposób. I z jednej strony takie zmiany są całkiem ciekawe, ale z drugiej ciężko nie odnieść wrażenia, że na niższych trybach gra została pocięta i nie ofiarowuje pełnego doświadczenia, bądź ów doświadczenie koliduje w pewien sposób z inwencją twórczą. I tak oto pojawia się problem ze spójnością. Jeśli dana produkcja posiada do wyboru poziomy łatwy, normalny i trudny, to czy da się tak naprawdę określić jej wyzwanie? Balans gry dostosowuje się wówczas do odgórnego wyboru gracza i im bardziej jest elastyczny, tym bardziej rozmywa pierwotną wizję, którą chcieli przedstawić twórcy. Ogólnie rozbieżność doświadczenia, jakie daje gra, uważam za pozytywny aspekt, za coś, co warte jest rozmowy. Jednak problem pojawia się, gdy ta rozbieżność nie jest równoważna z ingerencją gracza, a z ukrytymi za poziomem trudności mechanikami.
Taki Elden Ring czy trylogia Dark Souls to idealne przykłady tego, jak decyzje gracza mogą wpłynąć na jego rozgrywkę, jednocześnie nie zniekształcając wizji gry. Każdy przeciwnik jest bowiem taki sam dla każdego, ale poprzez własne zaangażowanie i ingerencję można podnieść sobie poprzeczkę wyzwania bądź ją obniżyć. Najlepszy w tym jest także fakt, iż nie sposób pominąć wyzwania poprzez zmianę balansu gry. Gracz musi dążyć do doskonalenia swoich umiejętności, przemyśleć własną taktykę czy wybadać grę w poszukiwaniu możliwych ułatwień, co oczywiście równa się potem bardziej satysfakcjonującemu zwycięstwu. Brak wyboru poziomu trudności może także pozytywnie oddziaływać na jakość samej gry. Twórcy bowiem mają wtedy całkowitą wolność we własnej ekspresji i pełną kontrolę nad tym, w jaki sposób trudność jest zintegrowana z całą grą. Wymusza to na graczu zaangażowanie, zrozumienie mechanik oraz świata i usuwa znienawidzoną przeze mnie grę na autopilocie. Z kolei na projektantów nałożony zostaje obowiązek stworzenia odpowiedniej krzywej trudności. Wyzwanie powinno wówczas wzrastać w odpowiednim tempie, dając graczowi poczucie postępu. Nie powinno być ani zbyt frustrujące, ani zbyt trywialne, ale jednocześnie dawać możliwość utrudnienia bądź ułatwienia. Takie doświadczenie staje się wtedy bardziej unikalne, bowiem nie jest sztucznie zmienioną mechaniką gry, a odpowiedzią na decyzję grającego. Jestem w pełni za tym, żeby z gier całkiem wyjebać poziomy trudności, a zmienić je na opcjonalne czynności, które można wykonać, by osiągnąć określony poziom wyzwania. Medium, jakim są gry, jest na tyle interaktywne, że absolutnie za każdym razem powinno wymagać jakiegoś większego zaangażowania. Zamiast sztucznie zmieniać cały balans produkcji i odgórnie uczynić ją śmiesznie łatwą bądź irytująco trudną, warto by było dać przyzwolenie na to, by spersonalizować swoje doświadczenie w sposób organiczny.